Zobacz, Andrzeju, jaka ładna pogoda.
Nic nie widać.
Nic nie widać. O, tu z Mariuszkiem przyjechaliśmy. <laughs> No i będziemy puszczać nasze ptaszki. Niech lecą sobie do domu. Dzisiaj po francusku będą latały.
Nogę mi przyciągnął. Zygfryd, uciekaj, no.
Zygfryd nie jedzie. Zygfryd z ręki. O.
Klapką mu palca przyszczypłeś. Ale ładnie idą w górę, ty.
No trochę mglisto.
Krzysiek, patrz, bo już ostatni raz je widzisz, ci mówię.
Dobrze jest. One już kierunek na dom obierają.
Tak, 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 tak. Na razie kurwa myślę, czy na pole nie jebnąć, bo wyżej mgła. Nie no, ładnie kołują, ładnie.
Także, no. Nie wiem, Andrzej, czy za tydzień będzie co puszczać. <laughs> No, ale zobaczymy.
No i idą, kurwa.
No i łapią kierunek do domu, tam za drzewa poszły. Wracają.
Ale nie, zobacz, nie wyrywają się ci do góry tak. Ta mgła ich trzyma. Mgła to jest kurwa szajs. On se kurwa klapie ten jeden. Klaska se. <laughs> Za wesoło mu na razie.
No, se klepią. Zobacz, Andrzej, przyjechaliśmy z Mariuszem.
Teraz przyleciały, w tej chwili.
Teraz przyleciały, 12.
W tej chwili przyleciały. Ty.